Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Czuły Narrator. Dzisiejszy odcinek jest o stracie i przemijaniu. Przeprowadzę Cię przez krótką praktykę, której zadanie polega na tym, abyś mógł spotkać się ze stratą, z wszystkimi uczuciami, emocjami, doznaniami w ciele, które tej stracie towarzyszą. Zapraszam Cię do spotkania z wszystkim, co czujesz, z przeżyciem tego, z dożyciem tego. Być może strata jest gdzieś zakorzeniona w Twoim dzieciństwie, w Twojej historii i to, że gdzieś w jakimś momencie Twojego życia nie została przez Ciebie przyjęta i przeżyta na poziomie emocjonalnym, uczuciowym, cielesnym, sprawia, że tak trudno Ci się z nią po prostu pogodzić, tak trudno Ci ją przyjąć, mimo że jest czymś naturalnym, jest częścią naszego życia. Wszystko wokół transformuje, przekształca się, ewoluuje, zmienia się, a przez to obumiera. Stare obumiera, przychodzi nowe. Zmieniamy się my, zmienia się nasze ciało, nasza skóra. Zmienia się wszystko w naszych relacjach. Ludzie przychodzą, odchodzą. I gdy tylko mamy gotowość na to, by pozwalać odejść staremu, przychodzi do nas nowe i zaprasza nas do nowego, do rozwoju, do transformacji, do uczenia się. Niektórzy powiedzą, że do realizowania planu naszej duszy. O pogodzeniu i spotkaniu się ze stratą i przemijaniem jest dzisiejszy odcinek. Zapraszam Cię do praktyki medytacji, która dotyczy odchodzenia. Zaczynamy. Znajdź dobre miejsce, w którym możesz spokojnie, bezpiecznie usiąść lub się położyć. Weź też proszę ze sobą słuchawki, wycisz telefon. Możesz przejść w tryb samolotowy lub włączyć tryb, w którym nikt ci nie będzie przeszkadzać. Usiądź lub połóż się. Zadbaj o swój komfort.
O swoją wygodę. To może mieć znaczenie. W tej praktyce być może spotkasz się z tym, co niewygodne, z tym, co nieprzyjemne, z tym, co trudne. Bądź otwarta, bądź otwarty. Miej zgodę na to, że to, co przyjdzie, to, co się pojawi, może być trudne. Ale traktuj to jako drogę do wyzwolenia, do uwolnienia się, do jeszcze lepszego skontaktowania się z sobą, ze swoim ciałem, ze swoimi potrzebami, ze swoją wrażliwością i delikatnością, z prawdą na swój temat. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Pozwól, aby powietrze wpłynęło przez nozdrza do twoich płuc, a następnie do brzucha. Poczuj, jak napełnia się twoja przepona. Zadbaj przy tym, aby twoje plecy były wyprostowane. Niezależnie od tego, czy siedzisz, czy leżysz. Kilka głębokich wdechów i wydechów. Dokładnie tak. To jest okej. Pozwól, by oddech, delikatnie rozpływając się po całym twoim ciele, prowadził do rozluźnienia. Odpuść napięcia. Twój oddech ci w tym pomoże. Jeśli czujesz jakieś newralgiczne miejsce, czujesz jakiś symptom, ból, powiedz sobie, że rozluźniasz to miejsce, skieruj tam oddech. Delikatnie, swobodnie, z lekkością. Skieruj tam oddech. Uświadom sobie, uwierz, powiedz sobie, że twój oddech właśnie rozluźnia to miejsce.
Rozładowuje tam napięcie. Być może to napięcie, które nosisz dziś, być może to napięcie, które nosisz tam już od jakiegoś czasu. Pozwól oddechowi działać. Zaufaj. Jeszcze raz weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Z każdym wdechem i wydechem uświadamiaj sobie, że stajesz się coraz bardziej rozluźniona, rozluźniony. Jest w tobie coraz więcej delikatności i lekkości. Koncentruj się na oddechu i na ciele. Odpuść myśli. Jeśli myśli cię zabiorą, będą próbowały tobą zawładnąć, wróć do oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wszystko, czego potrzebujesz, aby powrócić do tu i teraz, do prawdziwego kontaktu z sobą, do tego, co jest rzeczywiste, co jest prawdziwe, co jest prawdą na twój temat w tej właśnie chwili. W takim rozluźnieniu i kontakcie z sobą powtarzaj za mną. Jeśli poczujesz, że któreś z tych stwierdzeń, które słyszysz, nie jest dla ciebie, wówczas zastąp je albo pomiń. Strata jest częścią życia. Wszystko przemija. Wszystko nieustannie się zmienia, transformuje, niszczeje, zamienia się w proch, a później rodzi się na nowo w jakiejś innej postaci.
Ludzie przychodzą i odchodzą. Są blisko, a później znikają. Są blisko, a później umierają. Taka jest kolej rzeczy. Tak działa świat. Wszystko przemija. Wszystko nieustannie transformuje. Z jednej formy w drugą. I ja też przemijam. Zmienia się moje ciało, moje organy. Starzeje się moja skóra. Też w swoim tempie, według jakiegoś wyższego Bożego porządku, Bożego planu albo planu jakiegokolwiek innego Stwórcy, zamieniam się w niwecz. Przemijam. W każdej chwili, w każdej sekundzie, z brakiem jakiejkolwiek pewności, jak długo to jeszcze trwa i może trwać. Teraz, jeśli chcesz, jeśli czujesz, możesz przywołać jakąś stratę, z którą z jakiegokolwiek powodu nie potrafiłaś, nie potrafiłeś sobie poradzić. Zrób to tylko wtedy, jeśli czujesz, że masz gotowość, że chcesz się z tym spotkać, z tą osobą, z tą stratą, z tą sytuacją. Przywołaj ją, jeśli tylko masz gotowość. Zobacz tę sytuację, osobę, a może rzecz, być może zwierzę.
I poczuj całą sobą, całym sobą, wszystkimi zmysłami kontakt z tym kimś lub czymś. Poczuj uczucia z tym związane, emocje. Poczuj doznania w ciele. Być może zobaczysz jakieś obrazy, dźwięki, coś poczujesz węchem, poczujesz w ciele. Spotkaj się z tym. To jest prawda na temat tej sytuacji, tej straty, tej rzeczywistości. Twoja subiektywna prawda, prawda płynąca z twojego ciała. Bądź z tym. Nie zaprzeczaj, nie uciekaj, po prostu bądź. Być może pojawia się w tobie zaprzeczanie, zaprzeczanie tej straty, negowanie jej. Jeśli tak, pobądź z tym. To naturalne. Najpierw zaprzeczamy. I bądź z wszystkim, co czujesz w tym zaprzeczeniu, cokolwiek się pojawia. Jeśli czujesz zaprzeczenie, bądź z nim. Bądź z emocjami, które czujesz, z doznaniami w ciele, z uczuciami. Po prostu z nimi bądź. Być może z fazy zaprzeczenia przejdziesz do fazy dopuszczania tej informacji do siebie. Być może pojawia się w tej chwili gniew, a być może coś innego. Cokolwiek się pojawia, pobądź z tym. I bądź z tym tak długo, jak to potrzebne. Tak długo, jak to czujesz, że tego potrzebujesz. Badaj, na ile możesz z tym być.
Sprawdzaj, czy możesz odpuścić opór. Tak jak miałeś prawo zaprzeczać temu, że coś odeszło, coś się zmieniło, tak możesz też czuć gniew. Ten gniew jest w tobie. Jeśli tylko możesz, pozwól mu być. Niech przepłynie przez ciebie, niech się pojawi, niech się wyrazi w tobie, niech się wysyci. Pozwól mu być. Miej na niego zgodę. Po prostu z nim bądź. Nie reaguj. Obserwuj i bądź. Bądź z tym, co jest. To jest twoja rzeczywistość w tej właśnie chwili. Tak to przeżywasz. To jest okej, masz do tego pełne prawo. A być może pojawia się w tobie smutek, żal, poczucie straty i żałoby. Po zaprzeczaniu i gniewie często przychodzi smutek, rozpacz, ogromny żal. Coś, co może przypominać stan depresyjny. Nie opieraj się temu. Masz prawo do smutku. Masz prawo czuć stratę, nawet jeśli naturą rzeczy jest przemijanie. Możesz to przeżyć, pobyć z tym, obserwować to i godzić się na to, czuć to całą sobą, całym sobą. Smutek jest okej. Emocje, które czujesz, są okej. Doznania w ciele, które czujesz, są okej. Uczucia, które temu towarzyszą, są okej. Możesz i masz prawo to przeżyć tak, jak czujesz. Przejść przez to, poczuć to, przeżyć to i dożyć tę stratę.
Bądź z tym, co jest, z tym, co się pojawia. Jakakolwiek emocja się w tobie pojawia, jakiekolwiek uczucie, jakiekolwiek doznanie, bądź z nim. Tak długo, jak długo możesz, tak długo, jak długo to uczucie, doznanie, emocja pojawia się w twoim ciele i chce się wyrazić. Zawsze możesz wstać i zakończyć praktykę. Możesz też, jeśli czujesz się na siłach dalej, w tym być. Pozwolić swojemu ciału przeżyć tę sytuację od początku do końca. Od zaprzeczania przez gniew i smutek do pogodzenia się z tym, co jest, z tym, co jest prawdą, z tym, że ktoś odszedł lub coś odeszło bezpowrotnie. A nawet jeśli powrotnie, to nigdy nie możesz mieć tej pewności i tego oczekiwać. Zaufaj, że wszystko, co się dzieje, dzieje się w jakimś wielkim porządku. Zaufaj, że wszystko, co się dzieje, nawet gdy jest dla ciebie trudne, powoduje trudne przeżycia, emocje. Dzieje się dla twojego dobra, dla twojego rozwoju, dla wzrostu twojej świadomości, dla twojej umiejętności odpuszczania i akceptowania życia takim, jakim jest, dla twojej umiejętności i akceptacji siebie i swojego życia takim, jakim jest. Pozwól życiu wyrażać się tak, jak chce i pozwól sobie przeżywać to, jak wyraża się życie w sobie, tak jak to czujesz i tak jak tego potrzebujesz. Po prostu przeżyj to. Pobądź z tym. To też przemija. Zaprzeczanie przemija. Gniew przemija.
Smutek przemija. I radość, i spokój również przemija. Wszystko jest w nieustającym ruchu i przemianie. Wszystko jest w transformacji. Wszystko się przekształca, obumiera i rodzi na nowo. Odpuść. Przyjmij rzeczywistość taką, jaką jest. Zaakceptuj to, co się dzieje w tobie i na zewnątrz ciebie. Na zewnątrz ciebie i przez to w tobie. Uwolnij wszelki opór. Gdy opierasz się przemijaniu, nie może też przeminąć to, co jest w twoim ciele. Smutek, ból, rozżalenie, złość, gniew. Tylko zgoda, tylko akceptacja może doprowadzić cię do uwolnienia. Uwolnienia się od przywiązania, uwolnienia się od zatrzymanych emocji w twoim ciele i uwolnienia się od pragnienia kontrolowania rzeczywistości, która jest taka, jaka jest. Po prostu zgódź się z tym, że tak musi być, że jest w tym jakiś większy plan, większy sens. Pobądź z tą praktyką tyle, ile potrzebujesz. Gdy poczujesz gotowość, wstań. Otwórz oczy, wstań. Weź kilka głębokich oddechów i wróć do życia. W swoim tempie, tak jak potrzebujesz, na twoich zasadach, bo to twoje życie.